Ciao a tutti, witam Was na kolejnym etapie naszych wakacji. Jak widzicie, dzisiaj bardzo wysoko tutaj. Jesteśmy w takim pięknym mieście wyłącznie średniowiecznym, totalnie średniowiecznym praktycznie. I to nie, to nie jest, nie jest tylko miasto, to jest państwo w państwie. Łatwo się domyślić, szczególnie z poprzednich odcinków, poprzednich dni, że jesteśmy w San Marino. To, co widzicie za moimi plecami, no to tutaj to jest jeszcze do pewnego stopnia San Marino, o, powiedzmy dotąd, a tu już są Włochy. Takie to jest duże państwo po prostu, nie mniej, nie więcej. O, tutaj za nami widzicie, jakaś szycha się chyba żeni dzisiaj tutaj, państwa, bo się właśnie spotkaliśmy tu na ulicach właśnie e, z czymś takim, co wyglądało na, na, na ślub, na wesele. I tutaj chyba za chwilę będzie kolacja na jakiejś szychy. A tu jesteśmy w ogóle pod pałacem rządu San Marino. San Marino, który ma, to jest państwo, które ma około trzydzieści trzy tysiące mieszkańców, czyli wcale nie dużo. Dobre, na dzisiaj to będzie tyle. Ciao a tutti.